Dzisiaj odcinek o niesamowicie ważnej dla Polaków marce. Marce, która szturmem wbiła się na rynek i niczym zapach po gotowanej kapuście nie chce go opuścić. Zapraszam na film o Pagani Design. <laughs> Intro jest, intro będzie spoko. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku TikTalk, czyli pierwszego programu o zegarkach na polskim YouTubie. Na samym początku chciałbym zaznaczyć jedną bardzo ważną rzecz. Ani ja, ani nikt inny nie ma prawa mówić wam, jakie zegarki można, a jakich nie można nosić. Wszystko zależy wyłącznie od was, jest to codzienna decyzja podczas porannego zakładania zegarka na nadgarstek i na szczęście ja nie mam na nią żadnego wpływu. Ale dzisiaj przychodzę do was z odcinkiem, który musiał w końcu pojawić się na tym kanale. Kiedy zaczynałem interesować się zegarkami i poszukiwać nowych marek, których do tej pory jeszcze nie znałem, bardzo często trafiałem na markę Parnis, czyli chińskiego producenta bardzo przystępnych cenowo zegarków, wewnątrz których pracowały zwykle całkiem niezłe mechanizmy marki Seagull. Pamiętam, że wtedy spodobał mi się pewien bardzo interesujący zegarek. Miał srebrną tarczę, niebieskie indeksy i wskazówki. I zastanawiałem się, co mi ten zegarek przypomina, bo wiedziałem, że gdzieś już to kiedyś widziałem. Po krótkim researchu i wiecznym zastanawianiu się, dlaczego na tarczy jest napisane chronometer, skoro ten zegarek nie jest chronografem. Tak, myślałem, że chronograf i chronometr to to samo, ale już się nauczyłem. Zrezygnowałem z zakupu. Wtedy też poznałem słowo homage. No właśnie, kluczowe w tym filmie słowo, bo czym tak naprawdę jest homage i dlaczego wyróżnia się odrębną grupę zegarków, które nie są oryginalnymi zegarkami, ale też nie można o nich mówić, że są podróbkami. Z definicji homage to hołd, a w zegarkowej nomenklaturze terminem tym określa się czasomierze inspirowane konkretnym designem albo projektem z przeszłości, ale nie naruszające praw własności intelektualnej, zastrzeżonych znaków, patentów i tak dalej. W skrócie, podróbka ma wprowadzić w błąd, a homage nie, bo nigdzie na tym zegarku, ani na jego kopercie, ani na deklu nie znajdziecie ani nazwy, ani też loga producenta oryginału. I na tym w zasadzie różnice się kończą, a cała reszta jest kwestią umowną. Bo jeśli coś jest dogadane, ale nieuregulowane, to mogą pojawiać się różnego rodzaju nadużycia. Jednym z najlepszych moim zdaniem przykładów homażowych brandów zegarkowych jest Dan Henry. Mikrobrand założony przez właściciela jednej z największych kolekcji zegarków na świecie, Dana Henry'ego, który zdecydował się pod swoją marką tworzyć zegarki inspirowane stylem retro i historycznymi wzorcami, oferując przy tym wysoką jakość wykonania w przystępnych cenach. Dan Henry to bardzo często współczesne interpretacje nieprodukowanych już od dziesięcioleci modeli, albo zegarków marek, które już nie istnieją, takich jak na przykład Universal Genève. W rezultacie mamy możliwość obcowania z historycznymi projektami, dzisiaj właściwie nieosiągalnymi. Takich marek jak Dan Henry można wymienić co najmniej kilka, ale po drugiej stronie barykady stoją zupełnie inne firmy i tym samym trafiamy na Pagani Design. Jak możemy przeczytać na jednej z wielu oficjalnych stron firmy, Pagani Design to niezależna marka zegarków założona w Guangzhou w Chinach piętnastego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku. Dążymy do tego, aby stać się profesjonalną firmą zegarmistrzowską z systemem projektowania. No joke. Produkcji i sprzedaży. Ponadto chwalą się sprzętem, doświadczeniem oraz w wielu miejscach zaznaczają, że baza produkcyjna łączy funkcje R and D, produkcji, przetwarzania, O E M, czyli w tym przypadku produkcja zegarków, które mogą być sprzedawane przez innych producentów, ale do tego wrócimy, sprzedaży oraz serwisu. Na szczęście tutaj nic o designie nie wspominają. Pagani to tak naprawdę ogromna fabryka, bo chwali się na przykład warsztatem o powierzchni ponad dwóch tysięcy metrów kwadratowych, dwudziestoma zautomatyzowanymi liniami produkcyjnymi oraz linią produkcyjną, przy której pracują ludzie. W jakich warunkach nie mam pojęcia, ale na zdjęciach wyglądają na całkiem zadowolonych. Oprócz tego mają też linię do testowania zegarków, różnego rodzaju laboratoria i generalnie ogarniają całą kontrolę jakości. Chociaż w wielu miejscach, na różnych grupach zegarkowych, do których udało mi się dotrzeć, znalazłem informację, że czasami z tą kontrolą jakości wcale nie jest tak kolorowo i zdarzają się na przykład zegarki z niedokręconym balansem. No ale to się zdarza nawet najlepszym. <coughs> Seiko. Pierwszymi modelami, jakie pamiętam z polskich grup zegarkowych, były dość wiernie odwzorowane i całkiem nieźle wykonane imitacje Aquaracerów, oryginalnie produkowanych przez markę Tag Heuer, oczywiście opatrzonych logiem Pagani Design. Wiele osób decydowało się na taki zegarek i z tego co pamiętam nie żałowali potem decyzji, bo faktycznie za kilkaset złotych można było mieć zegarek oparty na całkiem dobrej jakości komponentach, ale za to mało oryginalny. I podobnie jak ze wspomnianym na początku Parnisem, wtórny, odwzorowany praktycznie jeden do jeden design potrafił przekreślić zegarek, no i też całą markę w oczach wielu pasjonatów. I absolutnie nie ma nic złego w chińskich zegarkach, żebyśmy mieli jasność. Tym bardziej, że na stronie czytamy też, że Pagani Design został zainspirowany poszukiwaczami przygód, innowatorami i marzycielami. Gdy patrzymy w przyszłość, Pagani Design będzie realizował indywidualny design i tak dalej, i tak dalej, bla, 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 bla. No właśnie na tym polega problem, że indywidualny design to wyłącznie plan na przyszłość, bo to, co się dzieje obecnie i zegarki, które są obecnie sprzedawane, oryginalnością projektów nie grzeszą.
Nie kradnij. Siódme przykazanie, najkrótsze z przykazań i w pewnym sensie najprostsze, bo każdy rozumie, co znaczy nie kradnij.
Pagani Design w tym filmie jest wyłącznie przykładem, bo takie marki jak Saint Martin albo Steel Dive można scharakteryzować dokładnie w ten sam sposób. Ale Pagani, tak jak kiedyś Parnis, to najpopularniejszy i najczęściej pojawiający się brand zegarkowy z segmentu kontrowersyjnych homaży, dlatego dzisiaj ta firma jest na świeczniku. Dzieje się tak nie bez powodu, bo społeczność zegarkowa w temacie Pagani Design dzieli się na trzy widoczne grupy. Tych, którym jest wszystko jedno, wiernych fanów oraz niezaprzeczalnych hejterów. I w tym sporze poniekąd każdy ma rację, bo obiektywnie rzecz biorąc, za te pieniądze otrzymujemy produkt o rewelacyjnym stosunku ceny do jakości. Pokusiłbym się nawet o stwierdzenie, że być może to obiektywnie najlepsze zegarki w tym budżecie, jakie istnieją. Serio. W sytuacji, gdy Casio czy Timex w tej samej albo nawet dużo wyższej cenie oferuje mineralne szkiełko, kiepskiej jakości bransoletę ze zwijanych ogniw albo kwarcowy mechanizm, za te same albo dużo mniejsze pieniądze Pagani wyposaży swoje zegarki w szafir, w mechaniczny werk Seiko, bransoletę z pełnych ogniw, więc dużo bardziej solidną, no a całość będzie w dodatku świetnie wykonana i też ładnie, schludnie zapakowana. I jeżeli spojrzymy na te zegarki wyłącznie z perspektywy dobrego dealu, najlepszych technicznie zegarków w tym przedziale cenowym, to odpowiedź jest oczywista. Pagani to sztos i bezkonkurencyjna marka, która zaoferuje w tej cenie zdecydowanie najwięcej. Ale każdy kij ma dwa końce i tak też jest w tym przypadku. I chciałbym podzielić się z wami moim zdaniem i obserwacjami na temat Pagani oraz innych marek kierujących się podobną filozofią. Bo o ile faktycznie stosunek ceny do jakości jest bezkonkurencyjny, o tyle bilans plusów i minusów wynikających z noszenia i posiadania takich zegarków moim zdaniem nie jest już tak jednoznaczny. Chińczycy żyją w trochę innym świecie. Świecie, w którym prawa patentowe w zasadzie nie obowiązują, a ogromny wolumen produkcji oraz dostępność maszyn, jakie tylko zdołacie sobie wyobrazić, sprawiają, że świat zalewa masa azjatyckich, wątpliwych etycznie produktów. Owszem, dostajemy estetycznie wykonany zegarek, ale wszystko dzieje się kosztem projektu skopiowanego niemal w stu procentach, a będącego efektem doskonałego wzornictwa przemysłowego. Projektu, którego opracowanie nierzadko trwało latami, a Chińczycy z Pagani czy z jakiejkolwiek innej firmy po prostu przyszli sobie, wzięli ten projekt jak gdyby nigdy nic, bez żadnej ingerencji w wygląd tego czasomierza, no może poza zamianą logo na swoje, i zaczęli produkować je na masową skalę. I nie chodzi tutaj wcale o snobizm, o wywyższanie się jednej marki nad drugą, ale o uczciwość. A moim zdaniem nie da się jej przypisać zegarkom Pagani Design. Zresztą co ja wam będę tutaj mówił, zróbcie banalny eksperyment, weźcie zdjęcie ze strony Pagani Design jakiegokolwiek zegarka, usuńcie napisy w jakimś programie graficznym, Wszystkie napisy, które są na tarczy, a następnie obiektywem Google'a zbadajcie ten zegarek i zobaczcie, co pojawi się wam w wynikach wyszukiwania. Nawet na tym przykładzie doskonale widać, że chyba mamy do czynienia z czymś więcej niż tylko oddaniem hołdu. Zaliczyłbym to raczej do swego rodzaju fanatycznej obsesji, a nie inspiracji. W dyskusjach na temat Pagani Design oraz innych marek tego typu bardzo często pojawia się kontrargument mający odeprzeć argumenty o nieetycznym kopiowaniu innych designów luksusowych marek, no bo przecież inne marki też kopiują. Invicta, Squale, Steinhart, Davosa, a nawet Casio Duro, chociaż ja nie wiem, w którym momencie Casio Duro miałby na przykład przypominać Submarinera. Niestety tok rozumowania na zasadzie może coś ukradłem, ale inni też kradną, mam wrażenie, że w tym przypadku nie jest do końca zasadny. Bo o ile inne marki faktycznie mniej lub bardziej inspirują się innymi zegarkami, zegarkami konkurencji, o tyle ich portfolio jest zdecydowanie bogatsze i składa się w przeważającej większości z oryginalnych projektów, dodatkowo wspartych homażami. To nie jest reguła, że całe portfolio tych marek to homaże. I jeżeli już czepiamy się innych producentów, to takie zegarki można policzyć na palcach, czego nie można już powiedzieć o markach pokroju Pagani Design, które w zasadzie kopiują niemal wszystkie, chociaż odrobinę popularne zegarki, bo posuwają się nawet do takich kroków jak kopia Tissot P R X, czyli zegarka możliwie budżetowego, albo na przykład Seiko Presage Cocktail Time. I oczywiście nie znajdziemy tam żadnego logo Tissot, Rolexa, Seiko czy Omegi, ale czy to rzeczywiście argument wyjaśniający ten temat? Moim zdaniem nie. Wiele osób zastanawia się też, jak to jest w ogóle możliwe, jak oni to zrobili, że takie zegarki można mieć z szafirem, z automatycznym mechanizmem Seiko, z bransoletą, która jest jakościowa i za którą pewnie osobno do innych zegarków trzeba byłoby sporo dopłacić. I dlaczego w końcu zegarki konkurencji są takie drogie w porównaniu do Pagani Design? Odpowiedź jest banalna i niestety dosyć przykra, bo dla osób zainteresowanych zegarkami wszystko, co jest z nimi związane, to element pasji. Ale firmy produkujące zegarki, szczególnie te duże firmy, to nie organizacje charytatywne, które chcą dla nas jak najlepiej, tylko bezduszne korporacje, dla których najważniejsze są liczby w tabelkach i które robią wszystko po to, żeby skalować, rozwijać swój biznes, a przy okazji więcej zarabiać. Chińczycy robią kontrol C, kontrol V i w kilka sekund mają gotowy, darmowy projekt zegarka. Kupują od Seiko i innych producentów mechanizmów kontenery gotowych werków, które później umieszczają w swoich zegarkach i są w takiej pozycji, że negocjują naprawdę bardzo niskie ceny za pojedynczy mechanizm. A potem zlecają swój skopio <coughs> Zainspirowany innym zegarkiem projekt na dwóch tysiącach metrów kwadratowych powierzchni i produkują masowo w tysiącach sztuk zegarki, co również zmniejsza koszty. Pamiętacie fragment ze strony o O E M? No właśnie, te same maszyny, które produkują wasze homaże, niemal na sto procent, ale nie dam sobie uciąć głowy, produkują również podróbki, a za finansowanie tego procederu w jakiejś części odpowiedzialni są klienci brandów homażowych. Czy jest to etyczne? Ocenę pozostawiam wam. No i generalnie temat homaży zawsze będzie śliski, zawsze będzie polaryzował społeczność zegarkową, bo znajdą się ci, którzy nadal będą im przeciwni, ale znajdą się również takie osoby, które zagłosują swoim portfelem i chęć posiadania imitacji Nautilusa, Submarinera, Speedmastera, Daytony czy jakiegokolwiek innego zegarka okaże się nieco silniejsza, ale ja nie jestem w stanie nic z tym zrobić. A może ktoś obejrzy ten film i zmieni zdanie, kto wie. Jestem bardzo ciekawy waszej opinii. Zostawcie ją w komentarzach. Dla mnie zegarki Pagani Design są trochę jak koncerty zespołów Tribute to Queen albo na przykład zespołów udających The Beatles. Słuchamy często rewelacyjnych muzyków ze świetnym warsztatem, bo odgrywanie utworów innych artystów rzeczywiście bywa bardzo trudne. Piosenki też są nam bardzo dobrze znane, bo wychowywaliśmy się na klasykach i zawsze marzyliśmy, żeby zobaczyć Beatlesów na żywo albo odsłuchać wersji live Bohemian Rhapsody. Mama! Ale rezultat często jest taki, że ani to Queen, ani to The Beatles. To chłopy przebrane za innych ludzi, udający kogoś, kim nie są, śpiewający nie swoje piosenki. Mam wrażenie, że z Pagani Design jest niestety, ale podobnie.
Warto być uczciwym, choć nie zawsze się to opłaca. Opłaca się być nieuczciwym, ale nie warto.